Dzięki swojemu niezwykłemu wyglądowi, który uzupełniają wysoko umieszczone światła przeciwmgielne, Yeti wyróżniał się na tle konkurencji. Samochód został zaprezentowany w 2009 roku, a w 2013 roku przeszedł lifting, podczas którego auto straciło swoje wyraziste rysy. W trakcie eksploatacji zidentyfikowano słabe punkty nadwozia, progi i dolne części drzwi. Z biegiem czasu odpryskuje na nich farba i pojawiają się kieszenie korozji. W przeciwnym razie nie ma żadnych skarg dotyczących odporności korozyjnej nadwozia. Jeżeli poprzedni właściciel trzaskał drzwiami bagażnika, nie da się uniknąć wymiany wyłącznika krańcowego zamka, który wymieniany jest tylko w komplecie z zamkiem Yeti z silnikiem pierwszej 2 ma kilka nieprzyjemnych cech, mianowicie głośną pracę po uruchomieniu, niestabilne obroty na biegu jałowym, zgaśnięcie silnika. Jeśli usłyszysz dudnienie oleju napędowego w silniku benzynowym, jest to pierwszy znak, że łańcuch rozrządu jest już rozciągnięty i należy go pilnie wymienić. W większości przypadków ta usterka występuje w samochodach o przebiegu 50 tysięcy km lub większym. Kolejnym bólem głowy dla właścicieli samochodów z silnikiem TSI pierwszej dwóch jest spadek prędkości na początku jazdy, któremu często towarzyszy sygnał dźwiękowy i włączenie wskaźnika błędu, check, na konsoli. Przyczyną takiego zachowania silnika jest uszkodzona turbosprężarka. Naprawa będzie kosztować od 500 do 600 dolarów. W samochodach wyprodukowanych po 2011 roku problem ten został wyeliminowany. Właściciele narzekają również, że zimą silnik długo się nagrzewa, przez co ciepłe powietrze przez bardzo długi czas nie dostaje się do kabiny. W silniku 1,6 MPI cewka zapłonowa jest uważana za słaby punkt. Silnik 1,8 jest znacznie bardziej niezawodny i charakteryzuje się doskonałą dynamiką, przyspieszając od 0 do 100 w 8,4 sekundy. Jedynym problemem, jaki może pojawić się w przypadku tego silnika, jest awaria napinacza łańcucha rozrządu. Ponadto taki silnik ma zwiększone zużycie oleju od wymiany do wymiany, zużycie wynosi 1,1,5 litra oleju. Silnik pierwszy 4 TSI pojawił się stosunkowo niedawno, więc praktycznie nie ma na jego temat statystyk. W dwulitrowym silniku diesla odnotowano problemy z pierścieniami uszczelniającymi wtryskiwaczy paliwa, z tego powodu olej napędowy przedostaje się do układu olejowego, w przeciwnym razie. Silniki wysokoprężne okazały się dość niezawodne i dobrze trawią nasz olej napędowy. Ponadto silniki turbodiesel mają dobry moment obrotowy i niskie zużycie paliwa. W trybie miejskim średnia wynosi 6 litrów na 100. Skoda Yeti była wyposażona w jedną z trzech skrzyń biegów: sześciobiegową manualną, Tiptronic i automatyczną skrzynię biegów DSG.
Mechanika jest instalowana w połączeniu z dowolnym silnikiem, ale najwięcej problemów z nią pojawia się w połączeniu z silnikiem pierwszej 8 TSI. Najczęściej właścicielom przeszkadza nieprzyjemny pisk podczas próby jazdy do przodu lub do tyłu w samochodach z przebiegu przekraczającym 50 tysięcy km. Problem ten będzie musiał zostać wyeliminowany, wymieniając sprzęgło. W skrzyni biegów połączonej z dwulitrowym silnikiem wysokoprężnym dwumasowe koło zamachowe ulega awarii po przejechaniu 150 tysięcy km. Również właściciele samochodów z silnikiem pierwszej 2 borykają się z problemem trudności ze zmianą biegów. Siedmiobiegowa DSG z suchym sprzęgłem z reguły działa z nieprzyjemnym hałasem zgrzytania, szarpaniem i wibracjami na drugim biegu, a przy przebiegu 30-40 tysięcy km mogą być wymagane drogie naprawy. W sześciobiegowej DSG z mokrym sprzęgłem awarie sprzęgła i mechatroniki są znacznie rzadsze. Zawieszenie jest dość trwałe, nawet na naszych drogach rzadko przeszkadza właścicielom. Piętą achillesową podwozia, jak w większości nowoczesnych samochodów, okazały się kolumny stabilizatora, które w zależności od warunków eksploatacji pokonują średnio od 20 do 40 tysięcy kilometrów w chłodne dni, gumowe elementy zawieszenia mogą trochę skrzypieć. Napęd na wszystkie koła Skody Yeti jest realizowany za pomocą sprzęgła Haldex czwartej generacji. Nie ma żadnych skarg na ten system, ponieważ został on przetestowany na wielu poprzednich generacjach koncernu VAG i sprawdził się tylko z pozytywnej strony. Pomimo tego, że na rynku wtórnym sprzedawane są dziś samochody o przebiegu 100-150 tysięcy, o zawieszeniu nie ma wiele do powiedzenia, właściciele zmieniają jedynie materiały eksploatacyjne. Wnętrze Skody Yeti wykonane jest z wysokiej jakości materiałów i nie przeszkadza obcym hałasem. W niektórych modelach może przeszkadzać skrzypienie uszczelek drzwi, pokrytych smarem silikonowym, i grzechotanie wewnątrz tablicy rozdzielczej. Z czasem na fotelu kierowcy pojawia się luz. Sprzęt elektryczny z reguły działa bez problemów i podczas pracy nie stwierdzono żadnych charakterystycznych problemów. Jeżeli jesteś posiadaczem tego modelu samochodu, prosimy o opisanie problemów, jakie napotkałeś podczas użytkowania samochodu. Być może Twoja recenzja pomoże czytelnikom naszej witryny przy wyborze samochodu.